Max i Postek wiedzieli bardzo dużo. Jednak celem nie był Postek, a właśnie Tomasz M., pseudonim Max. Witam Państwa w kolejnym odcinku Miejsca Zbrodni. Dzisiaj znajdujemy się na warszawskim Mokotowie, konkretnie na ulicy Gagarina dwa, gdzie dwudziestego trzeciego października dwa tysiące drugiego roku doszło do uprowadzenia dwóch gangsterów z grupy Marka K, pseudonim Muł, czyli Jacka, pseudonim Postek i Maxa. Dzisiaj opowiem Wam co nieco o tej sytuacji, co tutaj się wydarzyło, ponieważ był to taki początek uprowadzeń grupy mokotowskiej w bardzo perfidny sposób, wspominano już wielokrotnie na kanale, metodą na policjanta. Zapraszam Was na odcinek.
Grupa mokotowska była znana ze swojej bezwzględności i brutalnych metod i przez to stali się legendą w świecie przestępczym. W jej szeregach działała też podfrakcja zwana obcinaczami palców. Nazwa mówi sama za siebie, bo ci ludzie stosowali metody tak makabryczne, że aż trudno było w nie uwierzyć. Nie wahali się zastraszać, używać przemocy czy wymuszać posłuszeństwo. To sprawiało, że byli niezwykle niebezpieczni. Powiązana z nimi grupa Bukaciaka również miała swoje miejsce w tym mrocznym świecie. Działali wspólnie, zaszczepiając strach w sercach swoich wrogów i rywali. Ich działalność obejmowała cały wachlarz nielegalnych przedsięwzięć, które wpłynęły na życie mieszkańców i wizerunek kraju na długie lata. Nie możemy jednak zapominać, że poza tymi wielkimi grupami w całym województwie mazowieckim działały również mniejsze, lecz równie groźne gangi przestępcze.
Postek i Max byli gangsterami, a tak naprawdę dealerami środków psychoaktywnych z grupy piaseczyńskiej, którą kierował zmarły w tym roku Marek K., pseudonim Muł. W okresie właśnie dwa tysiące drugiego roku zaczęła już na ulicach wojować grupa mokotowska, ale była też grupa bardzo blisko Piaseczna, czyli grupa konstancińska, która była zarządzana przez Bukaciaka. Jak wiecie, w tamtym okresie bardzo często na tak bliskich terenach jak Konstancin czy Piaseczno dochodziło do zwarć i walk o wpływy.
Postek i Max nie byli jakimiś znaczącymi postaciami, jeśli mówimy o alfabet mafii i gangsterów. Jednak w tej wojnie byli potrzebni do tego, aby przekazywać informacje właśnie, bo Bukaciakowi bardzo przeszkadzał Muł, który zarządzał terenem, na który Bukaciak ostrzył sobie zęby.
Konflikt między tymi grupami był wyjątkowo zacięty, a Bukaciak miał postrzegać Muła jako śmiertelne zagrożenie. W podziemiu mówiło się nawet, że grupa mokotowska i grupa Bukaciaka w rzeczywistości wydała wyrok na Muła. Te wzajemne antagonizmy przyczyniły się do eskalacji przemocy w regionie, zwiększając jednocześnie strach wśród miejscowej społeczności.
Muł przez bardzo długi czas się ukrywał i był nieuchwytny. Bardzo się bał, ponieważ można by powiedzieć, że grupa hmm, konstancińska, która już w tamtym okresie złączyła się z grupą Wojtasa, czyli początkowo grupą ursynowską, połączyły siły i wydali na Muła, można powiedzieć, taki wyrok śmierci. Max i Postek wiedzieli bardzo dużo. Jednak celem nie był Postek, a właśnie Tomasz M., pseudonim Max, który był bardzo blisko Muła, bardzo dużo wiedział na jego temat i on potencjalnie dla gangsterów z grupy Bukaciaka, jak i samego Bukaciaka, był obiektem, od którego można było coś, że tak powiem, uzyskać.
Walka o wpływy była brutalna i pozbawiona jakichkolwiek zasad. Bukaciak i Wojtas, aby zyskać przewagę nad rywalem, postanowili uderzyć bezpośrednio w ludzi Muła. W ich zamysłach chodziło o destabilizację grupy konkurencyjnej poprzez eliminację kluczowych członków, co miało ich osłabić i zmusić do wycofania z rynku. Jednym z pechowych celów tej operacji stał się Max. Był nie tylko zaufanym człowiekiem swojego szefa, ale również ważnym ogniwem w handlu środkami psychoaktywnymi. Jego działalność przynosiła znaczne zyski, co czyniło go cennym celem dla Bukaciaka i Wojtasa. Porwania, brutalne przesłuchania i tortury były w tym świecie na porządku dziennym, a Wojtas czy Bukaciak nie wahali się przed użyciem tych brutalnych metod.
Postek i Max dali podobno namówić się, aby przybyć właśnie na Gagarina dwa, gdzie znajdowała się karczma Słupska. Właśnie dochodzimy teraz do tej miejscówki. Właśnie dokładnie w tamtym miejscu, gdzie znajduje się przystanek autobusowy, przybliżymy wam, wam to miejsce. Zostali nagle z tej karczmy spożywając wywabieni na parking. Na tym parkingu podjechał mm, policyjny wóz, prawdopodobnie Volkswagen Vento, bo grupa mokotowska zajmowała się właśnie porwaniami metodą na policjanta, bo gangsterzy mieli dostęp przez Dariusza z pseudonim Steryt do prawdziwych mundurów policyjnych, legitymacji i pod pozorem jakiejś kontroli zostali właśnie w to miejsce zwabieni. Natychmiast ich skrępowano, rzekomo aresztowano i wsadzono do tych samochodów. Co gorsza, za policjantów przebrani byli bossowie, bo na miejscu był zarówno Bukaciak, jak i Wojtas z kilkoma jeszcze innymi gangsterami. To, co wydarzyło się później, naprawdę mrozi krew w żyłach, ponieważ tak brutalnej egzekucji, i to na początku, kiedy grupa mokotowska jeszcze się tak nie rozbisurmaniła, to naprawdę robi wrażenie i zaraz wam o tym opowiem.
W porwaniu brali udział czołowi członkowie gangu. Był to Termit, Garbaty, Kokolino, Biały, ale również Bukaciak i Wojtas. Ofiary zostały przemocą wciągnięte do samochodów i wywiezione do miejscowości Parcela Obory, niedaleko Konstancina. Podobno cała sytuacja była wyjątkowo brutalna. Przez niemal trzy godziny Postek i Max byli dosłownie katowani i okładani po głowie toporkiem. Tych brutalnych czynów miał podjąć się Wojciech S., znany jako Wojtas, który na pierwszy rzut oka w niczym nie przypominał typowego gangstera. Wręcz przeciwnie, według świadków Wojtas był człowiekiem ułożonym i niesamowicie grzecznym. Jego wątła postura nie wskazywała na to, że mógł być jakimś fajterem czy bezmyślnym gangsterem. Jednak za tym niepozornym wyglądem kryły się często brutalne i sadystyczne myśli, które bez wahania przekuwał w czyny. Jego metody były wyjątkowo okrutne, co sprawiało, że był niezwykle niebezpieczny i skuteczny w świecie przestępczym.
A Postek mówiło się, że był tak naprawdę przypadkową ofiarą i wcale nie miał być e, tam jakby takim głównym celem do, do przesłuchania, tylko to głównie interesował e, ich Max. E, Jednak to, co stało się z Postkiem, naprawdę mrozi krew w żyłach, e, bo panowie byli bardzo długo przesłuchiwani w cudzysłowie. Wojtas, czyli Wojciech S. miał używać toporka, uderzając dealerów w głowę wielokrotnie, przystawiając im broń do głowy. Naprawdę no, była to bardzo brutalna egzekucja. Jeśli chodzi o Maxa, mówiło się, że został zakopany żywcem, z tego względu, że tam, gdzie już panowie zajechali, na miejscu już były wykopane doły, czyli odpowiedź była jasna, że oni jechali ich zabić, a nie tylko przesłuchać i wypuścić. Z Postkiem no jakby obeszli się najbrutalniej, ponieważ Według, według relacji, jeszcze raz powtórzę, kiedy już znaleźli szkielet, a zaraz powiem, jak to się stało, że w ogóle ich znaleźli, bo bardzo długo widnieli na listach zaginionych. Kiedy odkopano szkielet Postka, to jego głowa była oddzielona od reszty ciała, co wskazuje na to, że Postek był najgorzej potraktowany. Prawdopodobnie zginął jako pierwszy, bo był niechcianym świadkiem. Jednak od dwa tysiące drugiego roku minęło bardzo wiele czasu, ponieważ ciała odnaleźli w dwa tysiące czternastym roku i był to zupełny przypadek. Na współpracę z policją poszedł gangster o pseudonimie Bukaciak, czyli szef grupy konstancińskiej, pieszczotliwie nazywany grabarzem z Konstancina. Poszedł on, jak już mówiłem, na współpracę z policją i wskazał miejsce, gdzie znajdują się zaginieni od lat Postek i Max. Policja pojechała do Chojnowskiego Parku, gdzie rozpoczęto pracę śledczych, aby te ciała móc odkopać, czy faktycznie to miejsce to tam, gdzie mówi, że mają się znajdować ciała. No i tak też się stało, kiedy już wjechały różne sprzęty, aby móc odkopać po tak długim czasie zwłoki, okazało się, że leżą tam nie tylko Postek i Max, ale dwie inne osoby, o których, przyznam wam szczerze, nie mam pojęcia, czy były to ofiary gangsterskich porachunków. Postek leży obecnie na cmentarzu w Piasecznie na ulicy Julianowskiej. Pokazywaliśmy już wam ten cmentarz przy okazji odcinka o Mariuszu M. z Piaseczna. Został on uznany za zmarłego dopiero w dwa tysiące czternastym roku. Postek miał całe dwadzieścia siedem lat w momencie śmierci, więc można, można by powiedzieć, że mieli jakiś tam, byli jakoś najniżej w hierarchii z Maxem w, w gangsterskim alfabecie, ale zostali potraktowani naprawdę jak jakieś zagrożenia dla grup przestępczych. Naprawdę w historii nie było jeszcze takiego wydarzenia, żeby dilerzy środków psychoaktywnych zostali tak brutalnie potraktowani. Jeżeli chodzi o wyroki, Bukaciak został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia, płakał, przepraszał, powiedział, że ja przecież poszedłem na współpracę, chcę zobaczyć jeszcze swoje dzieci, swoją rodzinę. Sądu to nie za bardzo interesowało, ponieważ um, sąd stwierdził, że no, jak możemy ci odpuścić jakkolwiek karę, skoro robiłeś takie rzeczy. Wojciech S., pseudonim Wojtas, jak już wspominałem wielokrotnie w odcinkach, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku został ostatecznie skazany na karę dożywocia, a takich, um, takich przykładów można by mnoży, można by wymieniać, co, co robił Wojtas w trakcie swojej gangsterskiej kariery. Jeśli chodzi o e, Muła, e, bo tu tutaj muszę też powiedzieć taką ciekawostkę, taką anegdotę dosyć zabawną, jeśli mówimy o, tej, nie, o tych gangsterach nieustraszonych.
Muł zdawał sobie sprawę, że jest na liście śmierci grupy mokotowskiej czy grupy Wojtasa. No bał się po prostu o swoje życie, ukrywał się wielokrotnie, aby gangsterzy go nie, jakoś nie ujęli. Zmieniał samochody, miejsca zamieszkania. To jest obligatoryjne zachowanie, jeśli chodziło o gangsterów z, wys- z wysokiej półki, no, gdzie już chodziła jakaś tam walka o wpływy. Muł w dwa tysiące piątym roku został zatrzymany przez policję o szóstej rano i anegdota wiąże się z tym, że tak bardzo bał się e, znalezienia przez swoich oponentów, że w momencie zatrzymania po, no po prostu popuścił moczy w bieliznę. W tym roku, czyli w, kiedy go nagrywamy w dwa tysiące dwudziestym czwartym, Marek K., pseudonim Muł, czyli domniemany szef grupy piaseczyńskiej, zmarł z prawdopodobnie według doniesień choroby alkoholowej. Jak zresztą wiecie, w gangsterskim światku osoby, które już w dzisiejszych czasach wyszły na wolność, bo trzeba powiedzieć, że te wyroki się skończyły, no to los gangsterów jest naprawdę bardzo krótki. E, Najczęściej dosięga ich jakaś choroba nowotworowa, dosięga, dosięgają jakieś inne problemy związane z używkami. No i jak widzicie, gangster, ta, ta gangsterska śmietanka wykrusza się z powodu trybu życia, jaki prowadzili. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście na premierze tego odcinka i że go obejrzeliście w całości. Zapraszam Was do śledzenia innych odcinków o mm, grupie mokotowskiej na naszym kanale. Pamiętajcie, aby dawać łapkę w górę, aby zasubskrybować, aby też wspierać kanał, bo jest taka możliwość. Widzicie, wyjeżdżamy w plenery. I chcę od razu powiedzieć Wam, widzowie, ponieważ ostatnio pojawiły się odcinki podcastowe, żeby Was to naprawdę nie zmyliło. Nie zrezygnowaliśmy, jak widzicie, z odcinków plenerowych. Po prostu będziemy czasami podawać Wam odcinki w takiej formie, jak i w formie plenerowej. Więc jeszcze raz dziękuję, że byliście dzisiaj z nami. My widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.